Mamy tutaj nową odsłonę, nową edycję Pułapki. Czy trudno się gra w takich filmach czy serialach, które wracają?
Ja się bardzo ucieszyłam <clears throat> z tego, że wracamy do Pułapki, bo lubię tę postać i z taką przyjemnością, no ile minął rok, tak? Nagle się okazało, że są scenariusze, że jest nowa opowieść, <clears throat> bardzo ciekawa, myślę, że trzymająca w napięciu, więc wróciłam z prawdziwą przyjemnością. Ja w ogóle lubię seriale, a ten serial też lubię z tego powodu, że to jest krótki serial. On ma w tym sezonie 7 odcinków, pierwszy miał 6 i to robimy jak taki długi film. Dlatego, że ja wiem, skąd ten bohater idzie, dokąd ma dojść, co mu się przydarza po drodze. Ja jakby to znam, więc konstruuję tę rolę, staram się tak jak w filmie fabularnym, ponieważ znam początek i znam koniec. Jestem zadowolona, że spotkałam tak wielu wspaniałych nowych kolegów. Mówię nowych kolegów w sensie, że dołączyli do nas wspaniali aktorzy. Patrzę tutaj na Jerzego Radziwiłowicza, z którym miałam przyjemność ogromną grać w Pułapce 2. Dołączył do nas Maciek Musiał, Eryk Lubos, Henryk Talar, Wiktoria Gorodecka, ja, żebym kogoś nie pominęła. Wspaniali, o Eryku mówiłam, wspaniali aktorzy, więc jak wiadomo, w pierwszym sezonie trochę osób zginęło, więc teraz mamy nowych. <laughs>
Czy przy tej nowej edycji ma Pani jakiś wpływ na scenariusz, na to, co się wydarzy w filmie?
Ja jestem taką aktorką, która się często wtrąca i myślę, że oni też jakoś to w jakiś sposób tolerują, ale oczywiście jak się pojawiły pierwsze scenariusze, to rozmawiamy z reżyserem, z producentami. Ja próbuję mieć wpływ, <laughs> ale to nie zawsze się udaje. Znaczy słuchają mnie oczywiście i rozmawiamy o tych moich propozycjach ewentualnych, ale wiadomo, że scenarzyści wymyślili już jakąś historię. Ja mogę w obrębie mojej postaci coś tam mówić, że próbowałam walczyć o jedną postać, ale się nie udało.